Tak powiem, do dzisiaj nie wiemy, jakie będą wyniki kontroli wewnętrznej, jaką, jaką zlecił pan prezydent, czy było naruszenie prawa, czy nie, to po pierwsze, a po drugie, na pewno ze względów etycznych to postępowanie jest w ogóle poza dyskusją. I koalicja, która w tej chwili rządzi w mieście, zaproponowała dostosowania kodeks etyczny radnego Rady Miejskiej w Mielcu i on już na samym wstępie został złamany. Już nie tylko samym postępowaniem pana Myśliwca, ale również rezygnacją z mandatu pana Wiśniewskiego, pana Mleczki, teraz pana Myśliwca, który rezygnuje z mandatu jeszcze przed rozstrzygnięciem konkursu na dyrektora M Z B M. No to jest w ogóle jakaś kpina. I pod tym względem, jeśli chodzi o te, te zachowania etyczne, no to jest po prostu jedna wielka kompromitacja. Ja myślę, że, że to dobrze, że wniosek został skierowany do prokuratury, bo tu chcemy mieć pewność, czy zostało złamane prawo, czy nie zostało złamane prawo, a naruszone ewentualnie tylko te kwestie etyczne, jak, jak, jak powiedziałem. I myślę, że, że ta decyzja, mam, mam nadzieję też, że będzie szybka, prokuratury, no bardziej, jakby w bardziej oczywisty sposób tę sprawę nam naświetli. Znaczy bardzo słusznie i ma, nawet bardzo dobrze, że mieszkańcy patrzą na oświadczenia majątkowe, bo to bo dopiero w oświadczeniu majątkowym się okazało, że pan, pan pełniący wtedy obowiązki prezydenta miasta Mielca wziął odprawę z tytułu zatrudnienia w szkole, nie wiedzieliśmy jeszcze wtedy której, i no pytanie było skąd, nie? I czy wykonywał w tym czasie pracę? Prawdopodobnie nie wykonywał, przynajmniej tak, tak wynika z oświadczeń, a jeśli wziął w tym czasie wynagrodzenie i tutaj w Urzędzie Miasta i tam w szkole, to jest w ogóle złamanie prawa, więc myślę, że to, to, to również wniosek wtedy otwarty do działań Centralnego Biura Antykorupcyjnego. Ja myślę, że te środowiska już nie po raz pierwszy udowodniły, że pod względem etycznym, etycznym są z wieloma rzeczami na bakier. Jakby nie powinniśmy rozróżniać kolorów partyjnych, nie? Tego typu postępowania powinny być absolutnie kontestowane przez mieszkańców, nagłaśniane i wręcz, wręcz no, tworzyć jakiekolwiek bariery, żeby do takiej sytuacji nie dochodziło. Ten kodeks etyczny miał nam, miał nam opozycji w tej chwili trochę zamknąć usta. Oczywiście nie da się tego w taki, w taki prosty sposób, prosty sposób zrobić i trudno się nie zgodzić z pewnymi zapisami w kodeksie etycznym, że one wynikają wprost z konstytucji, ustawy o samorządzie czy, czy Statutu Gminy Miejskiej Mielec. Te zapisy są w tych trzech aktach sformułowane i przywołane w tym kodeksie, więc jakby to jest oczywista oczywistość, jak mówił klasyk w, w, w tym, w tym akurat przypadku.